Siemanko, z tej strony Kacper i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecraft. Jeśli chcecie się dowiedzieć, skąd mam kawałek nederytowej zbrojeczki, to znalazłem ją w statku. Niestety poza odcineczkiem, no ale no trudno, no znalazłem tą zbrojeczkę, więc dzisiaj powiem wam tak. Dzisiaj idziemy do netheru po siekierkę, siekierkę, łopatę i kask i butki. Mam nadzieję, że dzisiaj nam to wyjdzie. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. A my, no co no, idziemy chyba do Netheru, nie? Ale zanim to jeszcze, to sobie, czekaj, czy ja mam jedzonko? Mam jedzonko, dobra, to nie biorę jedzonka. W ogóle, zanim to, zobaczyłem jeszcze takie dziwne ślady. Wezmę konika na wszelki wypadek, bo mogą to być długie ślady. I no, nie wiem, dokąd one prowadzą. Nie sprawdzałem, bo chciałem to z wami po prostu sprawdzić. No. Więc idziemy. Tu jest jakieś ślady dirta. Tam jest jakieś ślady cobblestone. Bedrock. 2000, 2202, co? Nie wiem, o co chodzi komuś. Z dirt. Co to jest? Co to jest? Tego nie widziałem. Co to jest? What the? Czekajcie, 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 bo nie zrozumiałem trochę. To jest portal jakiś dziwny. Obsydiany takie. Ale ja tego tu nie widziałem. Jeśli ktoś dołączył na mój świat. Ale hasło, jak on hasło znał na ten mój świat? A, reklama. Co się dzieje? Ja nie mogę teraz, to się już trochę cykam. Takie coś? Kto to wybudował nawet? W ogóle ja nie wiem, kto to wybudował. A w ogóle to kto się wkradł na mój serwer? Że takie rzeczy zostawia. Ja tego nie rozstawiałem nawet.
Gdzie te ślady prowadzą? One gdzieś tam prowadzą? Dobra, idziemy. Ej, co to jest? To wygląda jak jakiś domek dirtowy. Może to jakiś jest noob. Dalej gdzieś i tam coś jest jeszcze. Co to jest? Nic tam nie ma nawet. Dziwne. Okej. <clears throat> Ale naprawdę dziwne. Pierwszy raz tu to widzę. W ogóle ja tu leciałem w tamte tereny, ale tego nie było wczoraj i tego też nie było. Ja kurde nie wiem już, nie. A to co to? Ktoś mi wybuchał! TNT ktoś mi, patrzcie, jak jest mój świat rozwalony. 2022. Ej, to jest nasz rok. Ja, tu tak samo, no ej no! Czemu ktoś się wkrada na mój serwer i mi niszczy? W ogóle odbudowałem sobie ten enchanting. Zenchantowałem tam parę kilofów. Ale ej no, tak nie wolno robić. Cyk, tu przywiązamy tego. No dobra, idziemy do Netheru. Mam nadzieję, że w Netherze się na razie chyba nic nie zmieniło. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo jak się coś zmieniło w Netherze... Dobra. A tu musimy wejść na game moda, bo tam nie mamy dalej schodów. <clears throat> Dobra. A w Netherze się nic nie zmieniło. To luz blues. Luz blues, dobra. Jak się dalej... Dzisiaj będziemy szukać. Ej, co? Mam w domu jeszcze przecież to. Ja mam 6 tego w domu. Bo wczoraj jak... Dobra, wchodzę do lawy. I ta lawa i tak nic nie robi, nie? Taką mam zbroję. Ale, że co? Ja muszę się przestać zabić, bo tak nie jest niewygodnie kopać. O. Ja mam tylko 6 w domu w ogóle. Bo wczoraj jak kopałam, to znalazłem 6. Obawiam się, że ktoś mógł dołączyć na mój serwer. Jakiś haker.
Ale nie wiem, może to jest Herobrine? Nie wiadomo. Oby nie. W ogóle się nie pokazuje. A jak po prostu będzie mnie denerwował, to zmienię hasło i już nie będzie mógł dołączyć, nie? I tyle, nie? O kurde. Nie wiem, ile dzisiaj odcinek będzie trwał. Zakładam, że długo, bo mamy dzisiaj duży cel. Cyk, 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 cyk. Aby to niedługo trwał ten odcinek. O, ciekawe, ile będzie trwał, nie? Cyk, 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 cyk. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, dzwoneczek i łapkę w górę, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Czekajcie, gdzie ja się dokopałem? O co chodzi? Gdzie ja się dokopałem? Wiecie co, my się widzimy, jak już znajdę to, więc widzimy się, jak znajdę. Już znalazłem raz, dwa, trzy. Niedużo się przekopałem. W sumie to był jeden taki mostek, a to jest ten drugi. Bo takie dwa mostki były. No co, no kopiemy jeden. Trzy. Ej, ale kozak. Trzy tu. Nie kopałem się chyba jakieś z pół godziny albo z godzinę. Na serio. Z godzinę się nie kopałem już. I nie znalazłem, a teraz dopiero jednego znalazłem. No w sumie trzy, pięć, pięć. Ile? Raz, dwa, trzy kolejne. Ej, ale kozak. Esa. Ten odcinek chyba przejdzie do historii, nie? Sorry za to, bo mój pies szczeka. Mój pies jest w domu i po prostu nie wiem, co się dzieje i szczeka. Może gdzieś następne będą jeszcze. O, lawa, nie. Nie, uciekaj. Zabiję, nie? Dobra, idziemy tam i to gasimy, nie? Nie, boję się.
No przestań się palić, bo mi to utrudnia! Ja pierdzielę. Skąd to idzie? No przestań płonąć! Czekaj, tu już ma ten. Dwa ten to jest 9. To już mamy! Nie, jeszcze nie mamy. Mamy czy nie mamy? Mamy już chyba, więc my się łączymy na kreatywny świat. I wylatujemy. Cyk, cyk, szybko, szybko. Ej. Ale kozak, że my tyle znaleźli. Tu muszę zrobić drabinki. Muszę tu zrobić te drabiny, nie? Bo już miałem je robić chyba. Nie. Długo to. O, tu już jest portal. No to portal. On się koniec zbugował. Dobra, my sobie zrobimy gnojkę. Jest dzień i jest bezchmurno, ale kozak, że my już to mamy. Tylko będę miał nederytową zbrojkę. Będę miał nederytową Syberię, o nie. Bo ja mam 6 domów, tylko nie wiem, gdzie te 6 zostawiłem i to jest problem. Tu nie ma. Problem mamy, bo jak, nie wiem, usunęło mi gdzieś te 6, to jest problem. Może w tym. No nie ma! Gdzie to jest? Ej, nie, to już się nie zaczyna. To nie jest już śmieszne. Może to tu jest? Jest, tu dobra. 11 plus 6. To jest 17. Tak? Tak. 17. No spoko, dobra. Idziemy odwrócić ten nederyt. A właśnie, tu też mam nową rzecz w sumie. Tam na dole mam, patrzcie. Tu na dole mam wodę. I nie zginę takim sposobem. Ja nie wiem. Tu cyk, zrobię takie coś.
I tam wywalę rzeczy, tylko zostawię sobie to. Bo linę zostawię, to wywalę. To sobie zostawię, bo to mi się przyda. I tym zrobię tak. Wejdźmy na górę, przepali nam się to. Zrobię sobie netherytową rzeczy i zbrojkę, wiecie. I nie wiecie, jak się cieszę. W końcu będę miał netherytową zbrojkę calutką. Więc kozacko. Dobra, więc idziemy na górę. W ogóle to gdzieś tu jeszcze cegłę miałem. Właśnie miałem cegłę, więc jakiś level się dostaje też. Cyk. Jak widzicie, dużo tych cegieł miałem. Dobra, tu jeszcze dwa. No ile tych cegieł? Raz, dwa, trzy, trzy staki dziewięć. No matko, ile, jak ich dużo. 5 staków tych. Masakra. A to weźmiemy i zrobimy z tego. Nie wiem, co to było już. Takie coś? O, takie właśnie zrobimy. A z tego zrobimy tak. O. No, to jest ładne. Tak mamy. Kozacko. Tu gdzieś miałem, to chyba tu miałem. I tu są inne, jak co to jest? Ja mam takie bardziej czarne, a to z czego to jest w ogóle? To jest chyba z tego. A nie wiem, z czego to było. No zapomniałem, z czego to było już. A dobra. O, już mamy 17. Więc teraz musimy zrobić fragment. O kurde. Złoto, złotko. Właśnie. Weźmiemy dwa bloki. 18 powinno mi wystarczyć. Nie? Powinno wystarczyć sobie. A bo to się tak robiło, tak. O, dobra, czekajcie. Już zapomniałem. Dobra, ja zrobię tak. No, bo tak się robi, nie? 4 sztabki. To idealnie! Esa, e, ja, ja, ja. Esa, e. Zostało mi chyba jeszcze jedno. A! Tak, zostało mi jedno i 2 złota. No to to jedno w sumie. To jedno włożę tu, to włożę tu i to tu włożę. Dobra. Jeny, nadchodzi ta chwila, nie? Tylko zanim ja to zrobię, jeszcze sobie wezmę diaksy.
Naprawię tą... O kur... Gdzie to ja mam lepszy pomysł. Jak to mnie będzie kosztować 32 levele, to ja zrobię to tak. Musiałbym mieć 64 levele. I popieprzyło chyba. Ja jestem już na survivalu. Cyk. A się aż muszę zobaczyć, jak ja wyglądam. No i patrzcie, jaki. W ogóle kotek, bo mi statek bardzo pomógł, bo miałem spodnie i klatę. Ja Jezu, ja się cieszę, że ja mam zbrojkę nederytową. Zarąbiście. Dobra. W ogóle możecie mi też napisać w komentarzu, co mogę jeszcze dać na klatę. Mam ciernie, ochronę niezniszczalność, ochrona ciernie, oddychanie i niezniszczalność. Co mógłbym jeszcze dać? Dobra, schowajmy sobie albo przeróbmy te diaksy na bloki diaksów 6. Spoko. 6 to spoko jest. Zobaczcie, mam ich raz, dwa, trzy, cztery, takie już. No, czemu musi padać ten strony deszcz, nie? Dobra. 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 Ty. I wiecie co? Nie. Ta zbrojka, ja się boję, że po prostu ktoś może być na moim serwerze i może mnie zabić. A ja bym wtedy, znaczy nie, że zabić, tylko wtedy bym nie miał takiej zbrojki mocnej, więc my tą zbroję ściągniemy. Ja ją będę trzymał tylko ją będę... Tutaj będzie mieczyk. Okej. I będę miał diamentową, zenchantowaną, jak jest. Nie. Więc no co, no zbrojkę oddamy. Oddamy zbrojkę, bo... Co? To jak się pali?
Cholera. Wiecie co, ja już normalnie jestem taki. Ja jestem już taki, nie? Nederytowe spodnie, Kacper. Nie chcę to też więc to tak. No tylko to już nie będzie najlepsze. Jeszcze sobie z nią enchantujemy. No to już nie jest najlepsza zbrojka, ja chcę mieć najlepszą. Cyk, cyk, cyk. Ochrona czy serio takie gówno mi dajesz, takie gówno. Ja nie możliwe. Nie mocne. Bum. W ogóle pierwszy raz widzę, że to jak się pali. No muszę to dać tu. Cyk. Dlaczego moja zbrojka pójdzie? No i to jest sobie moja zbrojka. A te stojaki sobie damy tutaj. No więc co? Teraz sobie robimy diaksową zbrojkę i idziemy ją enchantować. To weźmy sobie game moda. Myślę, że weźmiemy te 6 bloków. No, sorry, że tak na chwilę ucichłem, bo myślałem, że mi się nagrywanie wyłączyło. Czekaj, mam włączone, okej, spoko. Cyk. I jeszcze buty. O, diaksową zbroję! Normalnie K, O, Z, A, C. I jeszcze dam do tego K, O, nie? Skoks totalny. Ale my zenchantujemy zbrojkę i to będzie na tyle na ten odcinek. Takie szybkie enchanty damy. Ochrona 4 są bardzo dobre mam. Powolne opadanie przecież mogę jeszcze dać na zbrojkę, więc tak, my zakładamy zbrojkę i chyba to będzie na tyle na ten odcinek. Trzymajcie się.